Cześć, Maciek z tej strony Retrobajtel. E, słuchajcie, mam e, bardzo dużo różnych składanek na kasetach pożyczonych, e, dużo dyskietek, które chciałbym sprawdzić i mam w tym zaległości, nie? I tak postanowiłem sobie, że e, w końcu się za to zabiorę, w końcu się za to wezmę i w wolnym czasie y, chciałbym przeglądać jednak te, te kasety, te dyskietki, y, trochę tam y, pogadać o tych grach, pokazać wam je, sam sobie je przypomnieć albo je odkryć na nowo. No i y, jakiś czas temu dostałem od kolegi Skanera y, kolekcję gier y, Gryfne Gry. Skaner z kanału RETRO Side, y, pewnie, pewnie go znacie, bo on właśnie robi dużo takich fajnych składanek, drukuje to, nagrywa i naprawdę to są świetne produkcje gier. Skaner też działa z chłopakami na kanale Autofire, tam z, z Rentonem, z Przemasorem, z Komkiem. No i oni wspólnie też akurat chyba na retronizacji prezentowali i na Sacpie prezentowali właśnie swoją składankę gier. Tam każdy wytypował jakieś tam swoje gry, no i robią takie wspólne składanki. No i byłem bardzo, <laughs> miło mi się zrobiło, jak Skaner no, nagrał mi tak, nagrał mi Dreada na, na, na Amigę, na dyskietkę i dał mi właśnie taką składankę, to dosłownie aż mi, aż mi było głupio i to było <laughs> naprawdę bardzo miłe. Chciałem wam to pokazać, bo tu są jego typy gier, gryfne gry, specjalnie dla mnie, yy, z moim logiem, z logiem Retrobajtla, no i yy, naprawdę aż yy, no muszę to ograć, muszę po kolei sprawdzić, co tam są za gry i yy, zaraz wam to pokażę, no bo część tych gier znam. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda ta, ta, ta składanka. Dzisiaj nie będzie takiego przedłużania, postaram się to w miarę szybko e, zrobić. Proszę, kolekcja Gryfne Gry, Commodore, e, Retrobajtel, moje logo. E, z drugiej strony mamy Recorded by Scanner dwa tysiące dwudziesty pierwszy, RETRO Side, czyli kanał właśnie Skanera, który bardzo polecam. No i polecam też kanał chłopaków z Autofire'u, no bo Skaner też tam wspólnie z chłopakami tworzy różne fajne materiały, a przede wszystkim tworzy te zarąbiste składanki. Proszę, wyciągamy kasetę, mamy taką, taką okładkę, taką obwolutę, kolekcja Gryfne Gry, no naprawdę powiem wam coś pięknego i mamy dwie kasety na Commodore i sobie zobaczymy. Ja już sobie jedną oczywiście wyjąłem, a mogłem jej w sumie nie, nie wyjmować, ale już wam ją pokazuję. Tak wygląda. Ła, dinozaur spadł. O, tak wyglądają te kasety. Otwieramy. Nawet, nawet jest no, ta, ta naklejka na samą kasetę. Strona A, strona B. Zobaczcie, logo. Yy, no coś, coś pięknego. Tu mamy kasetę i tutaj mamy zawartość tej kasety. Yy, no i zobaczcie, jakie tutaj są gry, nie? Fajnie, że część tych gier już znam, ale jest dużo gier, których nie znam. No i chciałbym tak yy, powspominać, yy, dosłownie na chwilę puścić yy, każdą z tych gier. No i fajnie, miło spędzić czas z wami. Zaczynamy.
Dobra, jedziemy z tym, jedziemy, jedziemy z tymi kasetami. Dobra, zanim sobie odpalimy grę, to standardowo musimy ustawić głowicę. O kurde. O. Piękne, cieniutkie paseczki, chyba takie, tak to powinno wyglądać, nie? No to lecimy, lecimy. Microprose Soccer, pierwsza gra. I ona niech się wczytuje, a my sobie mm, o niej trochę yy, poczytamy. Jak ona została oceniona, jak była oceniona wtedy. O, ja już sobie tutaj otwarłem. No gra jest oceniona, ja sprawdzam na Lemon sześćdziesiąt cztery. osiem sześć, czyli bardzo, bardzo wysoko oceniona gra i no zobaczcie, to jest dziesięć na dziesięć, dziesięć na dziesięć, ale najważniejsze jest na przykład ten Z A P sześćdziesiąt cztery, czyli te pismo, które się ukazywało tam na Commodore sześćdziesiąt cztery, Microprose Soccer, yy, zobaczcie, overall, czyli ta mm, końcowa, sumaryczna ocena dziewięćdziesiąt procent. Two player friendly, nie, dobra. International Challenge. Play ball. Kurde, powiem wam, że ja to, ja to naprawdę pamiętam. Myśmy w to, kurde, w to się naprawdę super gra. Yy, graliśmy w to u kumpla. Chodziłem do kumpla na Commodore sześćdziesiąt cztery i razem graliśmy. Graliśmy u niego, pamiętam w tą piłkę, że to była naprawdę przez chłopaków bardzo mocno ogrywana gra. Kurde, nawet, nawet dzisiaj naprawdę całkiem fajnie yy, się w to gra, nie? Zobaczcie te, te, te wślizgi, jakie tu się robiło. Ło. Kurde, naprawdę yy, super, super. Mimo że ja nie jestem jakimś wielkim fanem piłki nożnej, ale, ale rewelacja. Kurde. O, gol! No nie, no nie. Nawet replaye były, nawet replaye były, kurde. Ale jazda, ale jazda, super, naprawdę bardzo fajna gra, jak pamiętacie. Yy... Aj, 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 kurde, aż mi się chciało strzelić gola, nie? Microprose yy, Soccer. Dobra, nie będziemy przedłużali, jedziemy kolejną grę. Jest, Six Aside Soccer. Six Aside Challenge. Nie wiem w ogóle, o co chodzi, ale Play ball. O kurde, co to jest? Jakieś takie in, inne, inne boisko. Gol. Dobra, no to też jest, to też jest... Yy... Zobacz, jaki replay fajny, to może to jest jakiś, nie wiem, yy, jakiś prze, przerobiony ten soccer. Nie wiem, nie jestem fanem piłki nożnej, akurat nie, naprawdę nie znam się, nie znam się. Yy...
Powiem wam szczerze, no ale ta gra jest naprawdę przyjemna. Kurde, jak można było takiego gola nie strzelić? No to tylko ja mogłem tak zrobić, no. Ajajajaj. Dobra, to jest też piłka nożna, także dobra, nie, nie będziemy się tu wgłębiali w to. E, kolejną grą jest, kolejną grą jest e, Buggy Boy i tą grę powiem wam, że chyba, chyba, chyba znam. Także sobie odpalimy Buggy Boya. osiem cztery, czyli kolejny, kolejny hit. Yy, I tutaj na przykład w Zapie był na dziewięćdziesiąt siedem procent. Zobacz, jak ta gra była oceniona. No to po prostu, po prostu coś pięknego. Zobaczymy, czy, czy tą stronę nam drugą wczyta. Tak, tak, tak. Tu jest overall dziewięćdziesiąt siedem procent, czyli ta gra była naprawdę bardzo, bardzo dobrze oceniona. Cracking Racing Game that e, proves totally compulsive. Nearly as good as the original arcade version, czyli to jest konwersja z y, arcade'owa, czyli z automatów, nie? Kurde, no to, to świetnie, to świetnie. Jeżeli tak wysoko jest oceniona gra, to ja się bardzo cieszę. Run. Okej. Słuchajcie, niestety Buggy Boy nie działa. Yy, no nic nie zrobimy, drugi raz próbowałem wczytać, nie działa. Ale doczytałem w międzyczasie o tym yy, Six, Six A Side Soccer. No i chodzi o to, że to jest piłka halowa po prostu, nie? I rzeczywiście ona została oparta na istniejącej lidze, która tam chyba w osiemdziesiątym dziewiątym do dziewięćdziesiątego drugiego taka liga rzeczywiście, od siedemdziesiątego ósmego do dziewięćdziesiątego drugiego taka liga rzeczywiście istniała. Także to jest halowa piłka, ale też dokładnie ta sama gra, czyli Micro Prose Soccer. Dobrze, no to my jedziemy kolejną grę, a kolejną grą jest właśnie kultowy przebój, czyli River Raid, ale nie wiem właśnie, czy ja już y, grałem na Commodore sześćdziesiąt cztery, czy nie grałem właśnie w River Raid, ale sobie zaraz, y, zaraz ją sobie odpalimy. Y, Okej, River Raid to tylko proforma, grałem na y, Z X Spectrum, grałem na y, chyba Sacpie, na... nie na Sacpie, gdzie ja to grałem? Na krakowskich retrospekcjach na Atari. Yy, no i ja na jakimś emulatorze grałem, ale nie pamiętam, czy grałem na Commodore i to dosłownie na sekundę sobie odpalimy, nie? O, dobra. Nie, no to jest, to jest grywalne chyba na, w każdej, w każdej formie, na, na każdej maszynie, w każdej y, konwersji, nie? Rewelacja. River Raid to jest po prostu rewelacja. Tu nie będę przedłużał, no bo każdy, każdy tą, tą grę pewnie zna, nie? <laughs> Kolejna gra Commando, też tylko pro forma, no bo wiadomo, że to jest wielki hit, grałem <laughs> na Commodore. Rewelacja, rewelacja, także dosłownie sobie to odpalimy na sekundę. siedem, dziewięć, osiem prawie na E, na dziesięć, także no rewelacyjna. To jest w ogóle gra, która jest y, świetna, nie? O, zobaczcie, jaka stara recenzja, kurde, overall doesn't quite live up to its potential. I dupa, i komando nie działa niestety, nie wiem czemu, ale kolejną grą jest Rick Dangerous. Rick Dangerous to jest wielki hit, który y, pamiętam z dzieciństwa. osiem dwa, osiem dwa, no to, czyli wielki, wielki hit. W zapie siedemdziesiąt trzy procent, no oni mieli dziwne te oceny, nie? Ale siedemdziesiąt trzy procent, czyli overall siedemdziesiąt trzy, nie? Także moim zdaniem rewelacja. Lecimy. Ale muza, ale muza. <laughs> Dobre, dobre, dobre. Jest, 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 jest. O. A co tu? Jest, jest, jest coś, kurde, coś, coś zdobyłem. Okej. Uuu. A kolejną grą jest no Giana Sister. Nie, nie muszę w sumie tego pokazywać, bo każdy zna, ale czytamy sobie ją z kasety. <laughs> Ha, nie ma nawet o czym gadać. Wielki hit. osiem sześć. Nie no, overall dziewięćdziesiąt sześć. No niesamowita gra. <laughs> I zgadzam się z tą opinią. No coś po prostu pięknego to jest. Giana Sister. Dosłownie na pięć sekund, nie? Super się gra. <laughs> Czyli odpowiedź na Mario. <coughs> Kolejną grą jest gra y, Hard and Heavy i ja w ogóle nie znam tej gry i sobie też ją odpalimy. siedem dziewięć, kolejny hicior, kurde. A, czyli podobna gra do Gianny, tu jest napisane. Lecimy, lecimy. Nie znam, nie znam tej gry. O, jakiś gostek rzu-, rzuca jakimiś kulkami, kurde. Ty, ale rzeczywiście podobne do Gianny, no. To w to nie grałem, w to nie grałem rzeczywiście. To jest, powiem wam, w tą grę nie grałem.
Oj, dostałem, dostałem. A, na dwóch graczy idzie jeszcze grać. Aj, powiem wam, że fajne, całkiem fajne, takie gianowate, no. Jest! Level. Przeszliśmy, no, fajnie. Kurde. Kurde, co to jest? Jakieś szczęki. Ajajaj. Aj. O kurde, jakiś bonus. To odkrywamy te, te płytki w ogóle, nie? Kończymy na dziś. Dobra, te gry, które nie działały, wczytam se z y, tape karta od Rafa. Y, czyli tak. Buggy Boy, proszę, cyk. I lecimy. Offroad. No i tak wygląda Buggy Boy. Świetne. <laughs> A, dobra. Time, zbieramy czas. Te chorągiewki wszystkie trzeba zbierać, nie? Nie no, zarąbiste, zarąbisty jest Buggy Boy, jest zarąbista gra. Uuu, I cyk, komando. Zajebista muza tu jest w ogóle. Uhuhuhu. I gra się tak po prostu. Pięknie. Coś pięknego. Jakie to jest zajebiste. No, uwolnijmy go. Uhuhuhu. Cyk, spacja, cyk, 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 granacik. Uhu. Tum, tum, tum. Tu, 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 tum. Tum, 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 tiri, ti, ti, ti. Tiri, ti, Wow. <laughs> Ajajaj. Ajajaj, to chyba tylko Lemon to umie grać. <laughs> Ale to jest kult, kult, klasyk. Słuchajcie, i to tak było po szybkości. Pierwsze osiem gier ze składanki skanera, którą przygotował dla mnie, czyli dla Retrobajtla. To, czego te dwie gry, które nie działały, żeśmy sobie z tape karta od Rafa <laughs> wczytali, także zawsze można jakoś sobie poradzić i super, dzięki wielkie. Myślę, że niedługo lecimy z kolejnymi grami. Na razie.